Przysiady, ale bolą Cię kolana? Oto trzy możliwe błędy i sposoby, jak je rozwiązać. Pierwszy błąd to zapadające się do środka kolana. Żeby to wyeliminować, pilnuj, żeby kolana poruszały się w linii stóp, tak? Kiedy robisz przysiad, wykręcaj jakby podłogę na zewnątrz stopami, tak jakbyś chciał wkręcić stopę w podłogę. I kiedy będziesz robił przysiad, pilnuj, żeby kolana pracowały w linii palców stóp, bioder i barków. Drugi błąd to unoszenie pięt przy przysiadzie. Żeby go wyeliminować, robiąc przysiad, przesuń środek ciężkości do tyłu, tak jakbyś siadał bardziej na piętach i na całej stopie, tak żeby cała stopa przez cały przysiad dolegała do podłoża. Jeżeli nadal masz z tym problem, spróbuj robić przysiady na boso, wtedy będziesz miał lepsze czucie podłoża. Trzeci błąd to nadmierne pochylanie tułowia do przodu w przysiadzie. Staraj się mieć sylwetkę wyprostowaną, brzuch lekko wciągnięty i napięty, żeby go ustabilizować i nie pochylać sylwetki za mocno do przodu. Napisz mi w komentarzu, czy widzisz u siebie któryś z tych błędów i czy to nagranie Ci pomogło. Cześć!